Znaczy, jestem już obudzony i mogę, jakby powiedzieć, grać, tak?
Tak, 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 już jesteś obudzony. Podejrzewasz, że jest rano, ale jesteś pod ziemią, więc nie jesteś w stanie tego stwierdzić.
Tak. No to w takim razie półszeptem y, wołam Freda. Fred! Fred, coś jest nie tak. Chodź tu, tu, tutaj, muszę to, coś ci po powiedzieć.
No Fred takie otknął się jakby, wiesz... Jest taka sytuacja, na przykład kiedy się jedzie autobusem czy tramwajem, że kiwa ci się głowa, już oczy ci się zamykają i nagle tak podrywasz głowę. Dokładnie tak zrobił Fred. Jego oczy już się powoli kleiły, on się tak poderwał. Zszedł niezdarnym krokiem po schodach. Widzisz, że jego lewa ręka, jakby w tym bardzo nikłym, nikłym świetle dobiegającym gdzieś ze szczeliny w drzwiach u góry, jest mocno ciemniejsza, jest jakby poszarpana i okrwawiona. Natomiast podchodzi do ciebie i pyta, tak Tommy, co, co się dzieje?
Słuchaj, miałem dziwny sen i widziałem z samego siebie, jakbym bym siebie oglądał z, z kanału wentylacyjnego i się boję, czy, czy, czy jakiś wspomniał, czy jakiś inne, nie wiem, innej duszy nie przyjąłem na chwilę, ale coś nas to, to, tutaj obserwuje i to jest małe tak, żeby mogło to biegać po kanałach wentylacyjnych. Więc takie małe ostrzeżenie ode mnie.
On tak na ciebie spogląda, w sumie lekko zaniepokojony, w sumie trochę, wiesz, poirytowany, no bo dupę mu trujesz. Niemniej jednakże wydaje mu się, że jeżeli to jest istotnie małe, no to no nie ma się czego obawiać. Ale z drugiej strony zawracasz mu głowę swoim snem. Snem. Czymś, co ci się w nocy przyśniło. Więc tylko wzrusza ramionami i mówi, okej, Tommy, ale wydaje mi się, że tak niedługo będziemy wychodzić. No bo w sumie chyba się, się już dzień robi, tylko że, że, że nigdzie nie ma Ilaja, no.
No, no, no wiem, wiem, że to, to był sen i sora, że ci dupę zawracam, a, a, ale sam wiesz, że czasem są takie małe cholerstwa, że mogą ci spokojnie gardło rozszarpać, a to może by być, nie wiem, jakaś gdzieś zmutowana i pomniejsza wersja Crotas, wiesz, tych z tymi wiele małych chłopców ze szponami, może to, to być jakieś zmutowane cholerstwo albo coś, po prostu nie chcę u, u, umrzeć.
No.
No. E, e, spoko, spoko. No jest, czuwam, czuwam, ale no spokojnie, spokojnie. Uderzyłeś się w głowę, to możesz mieć takie różne rzeczy, ale no spoko, nie przejmuj się, spoko. Poklepał cię po ramieniu, lekko widzisz, że nie chce cię uszkodzić, bo ma wrażenie, że jesteś delikatniejszy niż jesteś, chociaż to zdecydowanie zalecano by raczej w tej chwili o siebie dbać. Po czym wraca na schody, po drodze lekko szturchając Alicję i, i Mei.
Już ranek, ale jest jeszcze ciemno. A, co piwnica.
Tak, tak, dosłownie tak, piwnica.
To co robimy? Pokazał się ten ksiądz.
Eli. Spędziłeś ranek tak, jak spędziłeś. Teraz zmierzasz w stronę szpitala i istotnie zabudowania szpitala. Dwupiętrowy budynek otoczony wysokim murem z obszernym ogrodem, teraz porośniętym głównie przez drzewa, przewieszony żółto-czarną taśmą, w niektórych miejscach zablokowane przejścia. To jest miejsce, w którym podejrzewasz, do którego powrócili twoi towarzysze Alicja i Fred oraz gdzie ostatnio widziałeś Mei i Tomiego.
Okej. Okay. Wchodzę do środka i kieruję się do tej piwnicy, którą ukryłem za parawanem. No i pukam.
Okej, no kiedy zaczęliście się zastanawiać, gdzie wywiało Ilaja, słyszycie pukanie do, do metalowych drzwi piwnicy. One są lekko uchylone, tak przy okazji.
Uchylam je, zaglądam do środka i mówię: a co wy tu się obijacie? Dzień już jest.
Pamiętaj, że ból głowy rozsadza ci czaszkę i będziesz miał dodatkowe dwadzieścia procent utrudnień. Katso nie przelewki.
Czekaj, dopiszę sobie.
To już jest razem osiemdziesiąt. Zbierzesz po drodze jeszcze dziesięć i już będzie trzy stopnie w górę.
No jest.
No to co, ja wychodzę z tej piwnicy.
Czy jakbyście mogli, chodźcie od razu na parking. Yy, dwóch osób potrzebuję. No, sprawa ważna jest. Kieruję się na parking, tam gdzie zostawiłem ten podziemny. Otwieram mm, garaż, w którym stały te karetki.
Mhm.
Nie wiem, czy pamiętasz, ale przepompowałem za pomocą rurki yy, paliwo z tych dwóch do jednej i chcę teraz zrobić akcję odwrotną.
Tak, tak, zgadza się. Tak. No, spodziewałem się, że tak się to skończy. No istotnie, że pompujesz.
Okej. No i czekam na resztę.
No, ja poszłam za nim tuż.
No. Schodzicie do piwnicy. Fred z wami też poszedł. I stoicie w piwnicy przed karetkami.
Ja mówię, widzicie, kiedy już skończyłem spotkanie z doktorem, który zajął się moją ręką, okazało się, że jest targ. Targ niewolników, tak samego rana. I kiedy ujrzałem dość popijaną, praktycznie nagą dziewczynę, zrobiło mi się jej żal. I no co tu dużo mówić, sprzedałem nasze trzy karetki. Teraz prosiłbym, żebyście pojechali ze mną od zachodniej bramy i byśmy wymienili nasze drogie pojazdy na tę dziewczynę. Rudy, teraz chciałbym opisać, jak wygląda ta dziewczyna, tylko że ty tego nie powiedziałeś, prócz ubrania.
Mhm.
Licząc, że może Fred lub Alicja będą ją znali, co może mi pomóc w tym, no, co może ich przekonać.
Dziewczyna była strasznie umorusana i generalnie zbyt daleko stałeś, by zwrócić uwagę na jakieś szczegóły jej twarzy. Pamiętasz, że miała, miała taki nieokreślony kolor włosów w postaci szarawego, mysiego blondu. Miała na sobie koszulę, taką męską koszulę, nie do końca pod mundur, coś w tym stylu. Była ona poszarpana i mimo twojego świętego oburzenia, które każe ci powiedzieć, że była półnaga, tak naprawdę była ubrana. Miała na nogach bojówki i była boso. Buty jej ktoś zabrał. Bojówki też były mocno poszarpane, kieszenie były poobrywane. Nie miała przy sobie nic wartościowego. Była szczupła i dość wysoka. Mniej więcej twojego wzrostu. Nie wiesz, czy jej szczupłość wynika z tego, że była po prostu wychudzona i niedokarmiona, czy, czy z jakiejś z jej naturalnych predyspozycji. Pod tą taką skórą, która opinała jej kościste ręce, dostrzegłeś wyraźnie zarysowane mięśnie, czyli prawdopodobnie była dość dobrze umięśniona, dość dobrze wysportowana. Prawdopodobnie była silna, kiedy miała jeszcze siłę walczyć. Generalnie przedstawiała obraz nędzy i rozpaczy. To jest jedyne, co jesteś w stanie sobie przypomnieć tak z tak krótkiego czasu, kiedy miałeś okazję ją obserwować.
Więc może któryś z was ją kojarzy?
Fred tak kręci głowę. Nie no, typowa dziewczyna na targu niewolników. No, niewolnicy sprzedają czasami towar różnego typu.
Jednak Fred, sumienie nie pozwoliło mi zostawić jej tak samej, więc byłbyś łaskaw pomóc mi pojechać naszymi karetkami pod ten targ.
No, nie ma problemu, i tak mamy czas do, do transakcji. A jak samemu się zaszyło, no to nie, nie odzyskamy papierów.
Alicja?
No, ciekawe jak wrócimy z powrotem, bo nawet tych ten karetek nie mamy, ale znając życie postąpiłeś słusznie.
Na piechotę.
Pewnie Bóg cię prowadził. Także jedźmy.
Zaiste, moja droga. Cóż, chyba należałoby też wspomnieć, że na targu widziałem grupkę gangerów na motorach. Byli dość ozdobieni heretycznie. Mam wrażenie, że to był jakiś kult. Mianowicie pełno trupich czaszek oraz kości przyczepione do ubrania.
Ja w tym momencie chyba usłyszałem te słowa.
Ciebie tam nie ma.
E, nie, nie usłyszałeś, bo jesteś w piwnicy, a oni są w garażu podziemnym. Są dwa różne pomieszczenia. Fred pierwsze słyszy, aczkolwiek mówi, no, być może sekta, a być może jakiś gang.
Okej.
Gangi lubią tak czasami coś wymyślić, żeby, żeby im się wydawało, że jest oryginalne. Niektórzy farbują włosy na czerwono, a niektórzy sobie przyczepiają czaszki do ubrania.
Dobrze, to jakbyście mogli, zacznijcie wyprowadzać nasze karetki przed yy, parking, a ja skoczę do Nicole, do Tomiego oraz May. Yy, mam kilka przedmiotów, które mogą mi się przydać. I potem opuszczam Alicję oraz Freda i ruszam do piwnicy z powrotem.
No, ja robię to, co, o co nas poprosił.
Okej, dotarłem tam?
Gdzie, gdzie chciałeś dotrzeć?
Yy, do Meili oraz Tomiego.
Tak, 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 no, tak, tak. Więc do, docierasz do tego pomieszczenia i no, zostało ci tak, jak zostawiłeś, nic się nie zmieniło.
Okej, no to mówię. I mówię, yy, May mogłaby się zaopiekować troszkę Tomim, tak przez około godzinkę, półtora. Jest sprawa z pewnym handlem niewolników i stało się tak, że kupiłem dziewczynę. Yy... <laughs>
<laughs> Sorry, rozwaliło mnie to.
Alicja...
Kupiłem sobie dziewczynę.
Alicja oraz Fred... <laughs> Alicja oraz Fred pomogą mi z zapłatą, bo tak się stało, że zapłaciłem naszymi karetkami. Ale pojazdy się nie martw. Yy, możemy pozyskać motory od pewnej grupy sekciarzy lub gangerów. Dość przerażających, trzeba przyznać, bo przyodziani w yy, kości. Jeden chyba jak przywódca chodził w cylindrze i chciał zapłacić tornado, ale cenę podbiłem, tak czy siak. No cóż, w sumie nie ruszyło. I możesz to przekazać Tomiemu, kiedy się obudzi. Mówiąc to, wyciągam z plecaka ten pas.
Znaczy Tommy jest obudzony, to raz.
Aha.
Dwa. Meili. E, opisano ci mężczyznę w czarnym płaszczu z cylindrem, z długą bródką, a zapasek cylindra, taki aksamit, aksamitny pasek dookoła, dookoła ronda, miał wetknięte dwie kości. Czy kogokolwiek ci on przypomina?
To chyba był ten, ten gang, który spotkałam, jak e, rozpoczęłam tę przygodę, prawda? Ci, co napadli na e, to obozowisko, co, co tam tornado robiłam.
Zgadza się.
Okej, więc kiedy już skończyliśmy tu rozmawiać, chciałbym przekazać pas, dwa pasy na amunicję, ten na pierś i no, na pas, Tomiemu. I mówię, masz, wspominałeś, że może, że szukałeś takiego i ta zabaweczka powinna ci się spodobać. Mówiąc to, wyciągam z plecaka jednego z moich obrzynów, bo to mam dwa zapasowe, i również mu podaję. Drugi wędruje do May i żeby nie czuła się tak, że pominięta troszkę, wręczam jej dziesięć sneakersów.
O, słodycze!
Tommy, dowiadujesz się, chociaż jesteś lekko przymulony, no to to są fakty oczywiste. Zdaje się, że panowie cmentarze zawitali do rozmy.
Święta Maria, Matka Boska, kaznodzieja, czy ty żeś ty powiedział, że na targ niewolników zajechali ludzie w, z, z czaszkami w motorach i z kolesie w takim wysokim cy cylindrze?
Tak, to byli dokładnie oni. Jeden zaoferował dość sporo tornada za dziewczynę, jak wspomniałem. Ich motory również były tak przyozdobione. Yy, poszedłem troszkę dłuższą drogą do szpitala, albowiem pan szepnął mi na ucho, że ktoś może chcieć mnie śledzić, kiedy wspomniałem o karetkach.
O kurwa, szukają nas. Nie, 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 dobrze. Bo, bo raczej nie, nie, nie przyjechali tu, tu, tu na handel, tylko żeby nas szukać. O chole, cholera, nie, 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 do, dobrze.
A tak w sumie, dałem wam te obrzyny, ale jakby nie patrzeć, nie dostaliście amunicji. A tak pustymi, no to niezbyt. Sam mam nie za wiele, to musicie się jakoś podzielić. No i wręczam mm, obojgu sześć naboi, żeby sobie dzielili.
Dzięki za te pasy. Jak będę miał trochę, trochę więcej siły, to się w nie ubiorę.
No spoko, wiesz, musicie jakoś zrekompensować to, że przepuściłem twoje tornado.
Że, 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 że co, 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 co?
Rozumiem, że jesteś na mnie wściekły w tym momencie, bo od tego prawdopodobnie może zależeć twoje życie, a tak się złożyło, że moje również od tego zależało. Musiałem jakoś zapłacić lekarzowi.
I, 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 i ile?
Wiesz, złapałem jakieś choróbsko. Wręczam mu dwie tabletki, które zostały.
O, o, osiem do, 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 do dobrych tabletek to, to, to tornado prze, prze, przepuściłeś u wizyty u le, leczera?
Dostrzegasz, że te, które ci dał, te dwie tabletki, nie są tak dobrej jakości niż te, które mu dałeś. Czyli wygląda na to, że przepuścił całe dziesięć i załatwił skądś dwie, żeby ci nie było smutno.
O ho, ho, cholera.
Nie wiem, czy to są te twoje, ale miałem w kieszeni, więc...
Czy ty, ty wiesz, i, i, ile będzie na, na nas kosztowały te o, o, osiem te, te, te tabletek, a, a albo dziesięć, bo nie, nie widzę, żeby te, te, te dwie by, by były te, te, takie do, do, dobre.
Cóż, mój drogi przyjacielu, zawsze się dochodzi gdzie indziej niż się chciało, więc uważam, że sobie z tym poradzimy, albowiem jesteśmy drużyną, a pan stoi po naszej stronie. Wydaje mi się również, że znasz się na tego typu chemikaliach lub, jakby to prosił mówiąc, narkotykach, więc może kojarzysz to. Pokazuję mu jedną z torebek z tymi świecącymi grzybami.
Daj powąchać, może coś chłopaki ty, tym handlowali.
No daj mu do łapy.
Ym...
<laughs> Daj powąchać, daj niucha. <laughs> Nie, nie rozpoz...
Znaczy, no ja otwieram to i
Możesz rzucić, ale no... Czy masz jakąś wiedzę, na którą byś mógł rzucić? Wiedza chemia, wiedza, yy, wiedza yy, biologia na przykład.
odpowiedź brzmi nie.
No, zdajesz sobie sprawę z tego, że masz yy, trzy stopnie w dół plus brak wiedzy na ten temat, to jest kolejny stopień w dół, a inteligencja nie jest twoim forte.
Do odważnych świat należy.
Możesz próbować, aczkolwiek no też mogę ci z góry powiedzieć, że ty handlowałeś drobnymi narkotykami. Niektóre z nich były pochodzenia organicznego, niektóre z nich tak jak te czarne tabletki, które niestety rozpuścił, rozpuścił Eli, no tornado. Natomiast grzybki pierwsze widzisz.
Cóż, May, skoro nasz przyjaciel nie wie, to może ty będziesz wiedziała.
Dobra, to biorę te grzybki i je oglądam.
Spróbuję szczęścia jeszcze. <gasps> Ja pierdzielę, kurnik! Rudie, czy ty widzisz to, co ja?
<laughs> Tak, widzę. Dwójka i dwie jedynki, <laughs> ale zcheatowany. A, a, a. A, zcheatowany rzut, ale ty widziałeś, czym ty rzuciłeś?
No, trzema dwudziestkami.
Nie.
Nie.
No jak szczytowany?
Trze- trzema dwójkami.
No przecież normalnie rzuciłem.
Trzema dwójkami. Rolling trzy D dwa. Nie ma cheatowania.
Nie, no przecież rolling trzy, trzy D
Cheater!
Cheater!
dwadzieścia.
Nie.
Cheater!
trzy D dwa myślnik napisałeś.
Zaraz, sprawdzę jeszcze raz.
Cheater. Cheater. No mam
Tobie się udało.
Już poprawiam, już poprawiam.
jak byk. Nie, osiemnaście pięćdziesiąt.
O.
Pff. Pff, proszę. Więc niestety. Niestety. Nie masz pojęcia.
Kurde, ale, ale nie, nie zauważyłem tego, że nie, do, nie dopisałem tego zera do tej dwójki.
Poza tym, nawet gdybyś próbował to zdać, to byłby test tak dziadowsko trudny, bo mają tutaj też wpływ inne czynniki. Ty tego nie wiesz, natomiast Eli, podając ci tą torebkę, wie, czego szukacie, tak? Wie, wie co zastaliście, co zastali w metrze, więc jakby ma inną perspektywę. Jeżeli istotnie to są jakieś narkotyki, to prawdopodobnie dość ciężkie do zdobycia. To nie jest coś, o czym by wiedział przeciętny, przeciętniaczek gangster.
Dobra, a mogę jeszcze ja obejrzeć te grzybki?
Może rzeczywiście.
To biorę je, oglądam, rzucę sobie zaraz.
Mhm.